Skomentuj czas swojego ulubionego mema. Stój, chcę ci życzyć wszystkiego dobrego i w ogóle. Możesz oglądać dalej. Kiedy umyłeś twarz, jak w reklamach. Gdzie macie konserwy rybne? Skończyły się, stażysta. Gracze, ale jestem zmęczony, to idź spać. Gracze. Kiedy musisz sobie sam zarobić na saszety? Nikt, starzy ludzie na dworcu przez pół godziny, rozkład jazdy. Żona jak się nie mieści, musisz to sprzedać, mąż. Anetka z H R, która zamiast dać nowej dziewczynie na rozmowie kwalifikacyjnej proste zadanie do zrobienia w Corelu, pytała ją, jakim byłaby owocem. Moja babcia jeździ samochodem tak wolno, że aplikacja pokazuje, że jedzie do mnie rowerem. Przyjmiemy do pracy, słabo płacimy, dużo wymagamy. Nawet nie wiecie, jakie wspaniałe jest jedzenie tego, co się wykopało ze swojego ogródka warzywnego. Wczoraj na obiad były krety, a dzisiaj kable. Urządzanie kocich wyścigów nie było dobrym pomysłem, jak dasz łososia, to się zastanowię. Jak życie? Jak na morzu. Szerokie horyzonty, ale celu nie widać, nie masz dokąd płynąć, ale płyniesz mimowolnie niesiony przez fale i żygać ci się chce. Kiedy pojechałaś na zakupy i przypadkowo kupiłaś dziesięć nowych roślinek. Jak dobrze, że zadbała o jego prywatność. Kiedy jesteś cholernie chory i nagle odetka ci się jedna dziurka w nosie. Typowy budowlaniec, kiedy klientka prosi o wystawienie faktury. Kiedy mama zaczyna zmywać naczynia, które wcześniej kazała ci umyć. Lubię sobie czasem usiąść i pomarzyć, że piętnastominutowe przerwy w mojej pracy trwają tyle samo co w Sejmie. Stary, kiedy temperatura przekroczyła dziesięć stopni Celsjusza. Laska, która ci się podoba, idzie w naszą stronę, zachowuj się, ja. Kiedy twój przewidywany czas przybycia w Google Maps zmienił się z pięciu minut i czterdziestu sekund do pięciu minut i trzydziestu ośmiu sekund. Kiedy ktoś się pyta, co się stało, a nic się nie stało, po prostu masz taką twarz.
Kiedy słyszysz swoją ulubioną piosenkę i czekasz, aż się zacznie zwrotka. Musiałam usunąć ze znajomych tę trójkę, bo piszą na moim profilu, że chodziłam z nimi do szkoły. Kiedy jest sobota i możesz na spokojnie wypić sobie kawkę. Sobotni wieczór, kiedy idziesz na imprezę. Sobotni wieczór, kiedy zostajesz w domu. Kiedy jesteś obrażony, ale nikt się tym nie przejmuje. Bezpłatny trzydziestodniowy okres próbny. Dodaj kartę kredytową, aby rozpocząć. Poproś o księżyc, a też ci go przyniosę. Kiedy jest czwarta nad ranem, a ty nadal rozmawiasz ze swoim przyjacielem. Sfinks pod prysznicem, czyli twój największy koszmar. Gdyby ludzie przy krojeniu cebuli śmiali się, a nie płakali, zabroniono by sprzedaży i posiadania cebul. Kiedy grupa Polaków z jednego powiatu widzi grupę Polaków z drugiego powiatu, inny świat, inni ludzie. Koszmar każdego dziecka, kiedy myśli, że są lody, a tam koperek. Pas szybkiego ruchu w Sosnowcu. U fryzjera, dziewczyny, faceci. Po wydaniu trzysta złotych, po wydaniu trzydzieści złotych. Chcę rozmawiać z menadżerem, ja jestem menadżerem. Kto ma rodzeństwo, ten zrozumie. Wyciągnąłeś mięso z zamrażarki, jak prosiłam? Ja? Jakie winko do romantycznej kąpieli? Ile razy ci mówiłam, żebyś nie był taki drobiazgowy? No siedemnaście. Ciotka, która mówi, że na święta je się tylko żurek, ty, wiedząc, że właśnie zjadła barszcz biały. Każdy z nas był w takim pokoju. Ja z siostrą szukający winnego, który zjadł wszystkie ciastka, wiedząc, że to byłem ja. Kiedy uśniesz na swojej dłoni.
Kobiety i faceci kiedyś. Kobiety i faceci dzisiaj. Firma z botami głosowymi od fotowoltaiki, gdy ktoś odebrał telefon i odpowiada na pytania zamiast wyzywać ich od najgorszych. Tak wyłączało się komputer w latach dwutysięcznych. Kiedy ryzykuję swoją pracę, karierę i przyszłość dla piętnastu minut snu. Ja muszę wziąć się w garść i zacząć rozmawiać z ludźmi. Ktoś cześć. Ja? W tym domu zostało zamordowanych dwadzieścia siedem osób, rodzina w horrorach na początku filmu. Gdzieś tam jest C E O. Moja motywacja. Nikt. Motocykliści na wyścigu. Kiedy twoja druga połówka mówi, że nie zgadza się na kolejnego kota. Przypadkowo zalałem port U S B w laptopie. Teraz laptop twierdzi, że znalazł jakiś nowy sprzęt, ale nie może zidentyfikować jaki. To whisky z kolą, głuptasku. Fałszywy alarm. Ja kochanie, jak jesteś w drogerii, to kup proszę suchy szampon, rajstopy w sprayu i masło do ciała. On w sklepie. Okłamałaś mnie, a ja ci wierzyłem, ciocia, która mówiła, że jak dorosnę, to dziewczyny będą się za mną uganiać. To jest Stefan. To nie są zęby Stefana, po prostu spał w kuwecie. Nikomu nie powiem, jak wygram w lotto, ale będą znaki. Po co ci iPhone, jak nie jesteś bogaty? Żeby nagrywać swoją biedę w H D. Napisz aloha w komentarzu, jak oglądnąłeś do końca.